Dokumenty gotowe. Ostrość, ostrość. Ostrość. Dokumenty gotowe. Kocham cię, kochanie moje. Kocham cię, kochanie moje. Jezus, nie z taką twarzą w pizdu. Ty, ale jaja. Ale jaja, widzę siebie w lustrze. Kurwa. Kurwa mać. Kurwa. Ty może jutro ta twarz mi trochę polepszy się, co? Kurwa, nie dobra, koniec, spokój. Spadam stąd. Przez 7 lat, co tu pracuję, 6, nigdy nie byłem tam. I nie chce mi się tam iść, więc olewam to. Kurczę. Czegoś zapominam chyba. Coś mi tu kurde nie gra, nie? Mam uczucie, że czegoś zapominam. Dobra, nieważne. To jest nasze biuro. Ej, kurde. Dawaj. Dobra. Ciao ragazzi, pozdro elo 600. Biała świnia 2. W poczekalni. Dobra, zaczynamy trasę. Tą prawdziwą. Niektórzy patole. Kilku tam było. Nie, no dobra, jeden gostek. Tu rozwaliłem kiedyś latarkę, tak? Czyli z filmiku gostek wkurwił się na latarkę. Wiadomo, to jest pod publiczkę, to rozwalenie latarki, bo ona wcześniej już mnie wkurwiała. Po co mi latarka w dzień? Po to, że ja lubię się zawsze upewnić, czy te zęby są, kurde, jak to nazwać, te zębatki, nie zębatki, co to jest, kurde, to gówno, co trzyma naczepę, no. Czy się zazębiły te metalowe kije, kurwa, no nie wiem, zęby. <laughs> Więc do tego używam latarki, no. Więc teraz używam latarki.
W telefonie, ale żeby to właśnie wytłumaczyć, po co latarka w dzień? Po to właśnie była latarka w dzień. Pozdro elo 600 ciao ragazzi. Zaraz wam wytłumaczę w ogóle, co to jest to ciao ragazzi. Aha, już tłumaczyłem, więc nie potrzeba tłumaczyć. Pozdro dla wszystkich. Oczywiście to jest moje pozdro. Wszyscy mnie znają, wiedzą. Uciekamy stąd. Razy pokazywałem nielegalne zboczenie firmy, bo to jest nielegalne pieniądze niszczyć. Wszystkie spięte są. <laughs> Spięte spinaczem. A ja zawsze leję z tego. Ała! Kurde. Wiecie, czemu leję? <laughs> Te plastikowe kanadyjskie pieniądze. Kurde, ich się nie powinno spinać, cholera jasna. Przecież to jest plastik. Piździec. No to nie jest plastik, to jest polimer chyba. No co się dzieje? No! Zjemy to na zdrowie. Dobra. Co to za maszyneria tutaj? Nasza dywizja flatbed, znaczy nie, to jest step deck. Co to może być? Jakieś pierścienie. O, wyjeżdżają w trasę chłopaki. Ciekawe, dokąd to idzie. Nie wiem, nie wiem. Nieważne. Tak naprawdę nie mój cyrk, nie moje małpy, mam to gdzieś, mam to w dupie. Gdzie oni jadą. Ja jednak jadę, o właśnie, nie jadę do Sparks, tylko do Reno, Nevada. No ale to jest to samo, to jest to samo. To jest to samo. To samo miasto praktycznie, no. Więc tak to wygląda. Tutaj zawsze jest problem z tym wyjazdem, kurde. Ludzie nie chcą wpuszczać. Trzeba się, kurde, na tego. O, nie, nie puści. Myślałem, że je puści, bo stoi, tak nie wiesz, czy on stoi, bo cię chce puścić, czy on stoi, bo kurde na telefonie gada. Znaczy, gada, nie gada, tylko się bawi telefonem, nie? Dobra. Kurde, Montreal, Holender. Oczywiście nie mogło być inaczej. Toronto. Nie mogło być inaczej, no. Korek trzeba zaliczyć zawsze w Toronto.
No nie da się inaczej, no. Pierwsze 500 km zrobione. Do celu jeszcze 4000. O kurde. No jakoś idzie, idzie, ale tam dalej ma stanąć kompletnie. Według wujka Google'a, no. Znaczy idzie, kurde, jadę 30 na godzinę, więc nie to, że idzie. Więc ciao ragazzi, pozdro elo 600. I nie pytać się mnie pod komentarzami, czy na komentarzach, co to jest, czemu ja tak mówię, pozdro elo 600, elo pozdro 600. Zobaczcie sobie na internecie, co to znaczy. A ciao ragazzi, kurde. Ej, to nie do mnie zresztą. Ciao ragazzi, pozdro elo 600. Pytajcie się, wiecie kogo? Kamila Knapczyka, bo jego filmy ostatnio oglądałem. I kurde, fucker, wpadło mi to w ucho i w pizdu i teraz cały czas powtarzam to. I to mnie zaczyna już mnie wkurzać, że ja to powtarzam, no. Ale to moje filmiki, że są wkurwiające, więc będę powtarzał to non-stop przez te całe filmiki. A przez tą całą trasę. Nie no, mam nadzieję, że nie, ale dzisiejszy tylko dzień. Więc jak coś, to do niego, do kanału iść się pytać, o co chodzi z tym. Kamil Knapczyk, do niego, kurde, do niego się pytać, kurde, o co chodzi. Wpiszcie się w sobie jego imię na YouTubie, on ten. Pozdro elo 600, ciao ragazzi!
Granica nocą, znaczy nocą, jest 8 wieczorem, 8:30 wieczorem. Deszczowo, 2 stopnie. No i jak wczoraj mi się udało z tym śniegiem, że nie miałem tej śnieżycy, która miała niby być, ale nie było jej, nie wiem. Tak niestety tutaj, kurde, jadę na same śniegi, nie, kurde, jadę na same śniegi. No ale dzisiaj nie powinno być problemu. Jeszcze z 2 godzinki pojadę i odlot, kurde, gdzieś tam w Michiganie. Spać. Zobaczymy, ile ciężarówek dzisiaj na tym jest. Ile ciężarówek dzisiaj będzie na granicy. Powinno być cicho raczej, kurde, piątek wieczór. Zaraz się przekonamy, kurde. No jechać, jechać, kurde, goście. Gostek troszeczkę zdycha pod górkę. No i już oficjalnie w USA-u na bramkach, kurde, nie ma nikogo. Te ci mi się zdaje, czy ani jednej ciężarówki nie widzę na bramkach, na dole.
Ty, kurde. <laughs> Co tu, granica zamknięta, czy co? Ale jaja, ty. No jeszcze takiego widoku nigdy nie było, że ani jednej ciężarówki na bramkach, nie wiem, czy tam widać to na dole. Patrzcie, ani jednej ciężarówki na bramkach nie ma na dole. Ani jednej. No takiego widoku też jeszcze nie miałem. <laughs> Zawsze tam ktoś jest na dole, kurde, okej. No mam nadzieję, że będzie przelotowo. Że nie to, że z nudów i będą chcieli tu jakieś inspekcje robić. Mam nadzieję, że będzie ok. Zobaczymy. Taki cichociemny gostek ten z Dikomu. Kurwa, jest prosta droga. Ściął mnie dosłownie na prostej drodze, kurwa. Piernicze. A ten gdzie, kurde, tu się pcha? Nie wiem, co on chce przejechać, co on chce, kurde. A, chce tylko przejechać. A, kurde. Dobra, więc jedna bramka tylko otwarta. No tak, ale jak nikogo nie ma, to mam nadzieję, że będzie przelotowo. Właściwie druga bramka tutaj też jest otwarta z tym prześwietleniem takim. Dopiero teraz zauważyłem. Mogłem tam pojechać, ale to już po fakcie. Dobra, jest. Ciao ragazzi, pozdro elo 600. Kurwa, już mam dość tego pierdolenia. Ale to jest mój ostatni dzień, w którym ja mówię to. Nie patrz się, kurde, wyłącz to. Dobra. Kończymy prawie dzień za chwilę. Marshall, Michigan. Pierwszy dzień, trzeci dzień trasy, pierwszy dzień w Nevadzie. Tfu. Pierwszy dzień trasy do Nevady, no. Jeszcze kurde podjadę może kilka kilometrów. Biała świnia. 2.